Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kuchni ze Smakiem. To już dziewięćdziesiąty pierwszy odcinek i właśnie dziś przygotujemy pyszne piernikowe ciasteczka. Jeśli boicie się, że Wasze pierniki wyjdą twarde, koniecznie skorzystajcie z tego przepisu, bo szóstego grudnia tuż tuż, a nasz Mikołaj musi, musi coś jeść. Także przygotujemy dzisiaj razem te pyszne ciasteczka, jednak wcześniej zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. No i oczywiście, jeśli tego jeszcze nie robicie, kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Ja teraz zakładam swój fartuch, mam nadzieję, że Wy również swój założycie i razem krok po kroku będziemy przygotowywać pyszności. Zarówno dla nas, jak również dla świętego Mikołaja. Zaczynamy! Ja już swój fartuch założyłam, mam nadzieję, że Wy również, dlatego chodźcie tutaj niżej. Pokażę Wam proste składniki, które nam są potrzebne do przygotowania tych ciasteczek. Będzie potrzebna nam mąka, mąka pszenna dwieście pięćdziesiąt gramów, jedna czubata łyżeczka ciemnego, gorzkiego kakao, jedna płaska łyżeczka sody, sto dziesięć gramów masła, mamy również cukier puder, a także jedno opakowanie przyprawy do piernika. Będzie potrzebne nam również jedno duże jajko. Zaczynamy przygotowywanie oczywiście od rozpuszczenia masła, przyprawy korzennej, a także kakao. Chodźcie tutaj niżej. Przygotujcie sobie rondelek lub garnuszek i do tego garnuszka na początku wkładamy tutaj do środka masło. Tak jak Wam mówiłam, sto dziesięć gramów. Do masła wsypujemy jedną czubatą łyżeczkę gorzkiego kakao, jedno opakowanie przyprawy do piernika, a także cukier puder. Cukru pudru mam tutaj osiemdziesiąt gramów. Teraz wszystkie składniki należy dokładnie rozpuścić, zagotować na ogniu, by cukier się rozpuścił, by nasza masa kakaowo-piernikowa, maślana taka masa, była płynna. Dlatego ja teraz idę do mojej kuchenki, rozgrzeję te wszystkie składniki, poczekam aż mi się połączą i za chwilę tutaj do Was wracam.
Moi kochani smakosze, nasze wszystkie składniki, nasze wszystkie składniki są tutaj już pięknie rozpuszczone. Zobaczcie, jeszcze nam wszystko się tutaj powolutku gotuje. Ja wszystko sobie jeszcze raz wymieszam i możemy przygotowywać dalsze etapy naszego ciasta. A została tylko mąka, została tylko soda, dlatego teraz poczekamy, aż chwilę nam ta masa tutaj ostygnie i będziemy łączyć te składniki. Teraz odstawię sobie na bok nasze wszystkie rozpuszczone składniki, a na środek zapraszam Was tutaj. Wsypiemy sobie mąkę, dwieście pięćdziesiąt gramów, wsypiemy sobie płaską łyżeczkę sody i dokładnie sobie te składniki wymieszamy. Ja teraz w międzyczasie sobie tutaj posprzątam dookoła, poczekam, aż nam się masa ta czekoladowo-piernikowo-maślana mm, ostygnie i będziemy przygotowywać dalej. Zobaczcie, tutaj nasza masa kakaowo-piernikowo-maślana ostygła, lekko nam przestygła, nie musi ona być całkowicie przestygnięta, dlatego teraz będziemy ją dodawać tutaj do naszej mąki. Ja sobie założę tylko jedną rękawicę, bo nasz garnuszek jeszcze jest gorący i przekładam sobie naszą masę do środka. Za chwilę będziemy łączyć, wyrabiać na początku za pomocą łyżki, następnie ręcznie do uformowania pięknego, gładkiego ciasta. Nasza masa jest tutaj już w środku, dlatego ściągam rękawicę i zobaczcie, na początku wstępnie mieszamy te składniki. Wydawać by się mogło, że dwieście pięćdziesiąt gramów mąki to mało, jednak uwierzcie mi, troszkę tych ciasteczek wyjdzie. Ale to zobaczcie w efekcie końcowym. Składniki już nam się pięknie tutaj łączą. Bezproblemowo ciasto będzie odchodziło nam od dłoni, a jednocześnie pięknie nam się zagniecie. Zobaczcie tutaj niżej. Zobaczcie, nasze wszystkie składniki są już tutaj wstępnie wymieszane i teraz do środka wbijamy jedno duże jajko. O, widzicie? <laughs> Trafiliśmy na jajko z dwoma żółtkami. I teraz dokładnie mieszamy te składniki, też wstępnie, żeby nam się połączyły delikatnie z jajkiem. I już nasze ciasto czekoladowo-piernikowe ląduje na naszej stolnicy. Stolnicę podsypcie sobie mąką i będziemy rozwałkowywać nasze ciasto, ale to oczywiście za chwilę, jakie wyrobimy. Zobaczcie, nasze ciasto jest połączone już z jajkiem. Ciasto teraz ląduje na stolnicy. Ja sobie stolnicę delikatnie podsypałam mąką i zagniatamy ciasto, aż będzie ono jednolite i gładkie.
I zagniatamy teraz nasze ciasto. Zobaczcie, jak ono bardzo łatwo się zagniata. Jednak poświęćcie pięć minut, żeby było przepiękne, delikatne. Za chwilę, jak już zagniotę nasze ciasto, zobaczycie efekt końcowy, jakie ono jest elastyczne. Zobaczcie, nasze ciasto jest gotowe. Miękkie, elastyczne. Ja zapomniałam sobie wziąć tutaj noża, jednak ciasto podzielę sobie na dwie mniej więcej równe części. Zobaczcie, jak ono wygląda w środku. Teraz sobie stolnicę delikatnie podsypiemy tutaj mąką pszenną. Wałek sobie również podsypię mąką pszenną i nasze ciasteczka za chwilę będą gotowe do wykrawania. Ciasto będzie gotowe do wykrawania. Wałkujemy na grubość tak mniej więcej pół centymetra i będziemy kolejno piec je w piekarniku. Ale to za chwilę. Za chwilę się widzimy, jak nasze ciasto będzie rozwałkowane. Moi kochani smakosze, zobaczcie, nasze ciasto jest już pięknie tutaj rozwałkowane. Teraz czas na foremki. Ja zacznę tak samo jak w przypadku naszych pierniczków, od wykrawania foremką, choinką. Wykrawam nasze ciasteczka i za chwilę przekładamy je na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Zobaczcie, nasza pierwsza partia ciasta jest już wykrojona. Bierzemy sobie naszą pierwszą choineczkę i choineczka, ciasteczkowa choineczka ląduje na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Ja mam tutaj blaszkę przygotowaną. Choineczka ląduje na papierze, może troszkę krzywa, ale będzie piękna po upieczeniu. Wykładam pozostałe ciastka i pokażę Wam, jak będą się prezentować na naszej blaszce. Moi kochani smakosze, nasza pierwsza blaszka jest już wypełniona piernikowymi ciasteczkami, piernikowymi choinkami. Jak widzicie, tutaj są piękne, tutaj ręcznie troszkę krzywe wyszły, ale będą na pewno pyszne. Idę piec teraz pierniczki, dlatego rozgrzejcie piekarnik do stu siedemdziesięciu stopni i pieczcie takie ciasteczka przez dwanaście do piętnastu minut. Kontrolujcie grzanie góra-dół bez termoobiegu. Moi kochani smakosze, nasze ciasteczka piernikowe są już gotowe. Zobaczcie niżej, jak wygląda efekt końcowy. Oczywiście Wy możecie je również udekorować na przykład lukrem, możecie posypać cukrem, pudrem i właśnie ten cukier, puder Wam polecam. Zobaczcie niżej efekt końcowy i za chwilę będziemy cieszyć się wspaniałym smakiem.
Od krzaczka do krzaczka listek drobny, powiedz mi, mój miły, Czy będziesz dobry? Dobry, dobry, ale teraz
Moi kochani smakosze, nasz kolejny prosty, a zarazem pyszny przepis jest już za nami. Mam nadzieję, że przepis na te ciasteczka Wam się spodobał i przygotujecie je dla siebie, dla najbliższych, a przede wszystkim dla Świętego Mikołaja. Ja za dziś Wam serdecznie dziękuję. Oczywiście widzimy się jutro z kolejnym pysznym przepisem. I dziś, jutro będzie ostatni przepis przed naszym kulinarnym foodmasem. Cieszcie się smakiem razem ze mną. Wybrałam choineczkę. Do zobaczenia.